Krzysztof K., kandydat na prezydenta Białegostoku sprzed kilkudziesięciu lat, znalazł się w policyjnym areszcie. To, co zrobił, jest przerażające. Jego czyny oburzyły miliony Polaków. Krzysztof K. Musiał być bardzo zaskoczony, gdy policja wtargnęła na jego posesję. W końcu na jaw wyszły okropne czyny, jakich bezkarnie dokonywał we własnym domu. Krzysztof K. został oskarżony. Jego czyny są oburzające. W piątek rano policja i pracownicy ekopatrolu odwiedzili posesję, na której mieszka kandydat na prezydenta Białegostoku sprzed kilkudziesięciu lat. Przyczyną kontroli było podejrzenie o zaniedbywanie psa. Okazało się, że faktycznie tak było, a zwierzę mężczyzny jest w fatalnym stanie fizycznym. Nero, dziewięcioletni pies był przywiązany smyczą o długości 4 metrów do budynku, nie miał dostępu do wody i jedzenia. Przez uwiązanie miał bardzo niewielką przestrzeń, po której mógł się poruszać, a jego ciało było pokryte odchodami. Zwierzę było także bardzo wychudzone. Na miejsce został wezwany inspektor oddziału Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, a Nero został odebrany K. Obecnie Nero trafił do schroniska dla zwierząt, gdzie przechodzi kwarantannę. Myślnik są podstawy, by uznać, że doszło tu do znęcania się nad zwierzętami, stwierdziła Anna Jaroszewicz, prezes TOZ w Białymstoku. Kandydat na prezydenta Białegostoku może poważne problemy. Krzysztof K. Może mieć bardzo duże problemy z powodu zaniedbania swojego zwierzęcia. Funkcjonariusze już rozpoczęli śledztwo w tej sprawie. Za znęcanie się za zwierzętami, do którego kwalifikuje się czyn polityka, grozi mu nawet do 3 lat pozbawienia wolności. To jednak nie pierwszy raz, gdy zgłaszono podejrzenie złego traktowania zwierząt u byłego kandydata na prezydenta. TOZ już wcześniej otrzymywał sygnały, że Nero jest w bardzo złym stanie, a jego właściciel nic z tym nie robi. Myślnik na tamten moment nie było podstaw, by odebrać Nero właścicielowi, tłumaczy Anna Jaroszewicz. Ówczesne kontrole nie wykazały niczego niepokojącego, a pies zdawał się być w dobrej kondycji.
Jedynym uchybieniem ze strony K.A. był brak aktualnych szczepień przeciw wściekliźnie, które później zostały zaktualizowane. Pomoc jednak nadeszła w porę i pies powoli dochodzi do siebie. Krzysztof K. Natomiast przebywa w policyjnym areszcie.